Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałem wam opowiedzieć, co stało się z plemieniem Indian, które pokonało Predatora przechodzącego swoją inicjację. Poznacie również historię łowców biorących udział w wojnie secesyjnej i dowiecie się, jak pistolet skałkowy wpadł ponownie w ręce Yautja. Posłuchajcie. Jak wiecie, Predatorzy odwiedzali regularnie ziemski glob, zwłaszcza w czasach, gdy na Ziemi wybuchały konflikty zbrojne. Byli wprost przyciągani przez wojnę, gdyż ich zamiłowanie do walki stało ponad pozostałymi potrzebami. Jednym z takich wydarzeń była wojna secesyjna, która pociągnęła za sobą ogromne rzesze ofiar. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku nieopodal jednej z mieścin starły się oddziały północy i południa. W trakcie wielotygodniowych potyczek oba obozy zaczęły zauważać, że coś zaczęło porywać i zabijać żołnierzy obu stron. Pozostała przy życiu mała grupa żołnierzy Unii i Konfederacji połączyła siły, aby pokonać wspólnego wroga. Jak się możecie domyśleć, polegli w bohaterskiej walce, a jedynym świadkiem tej historii był młodzieniec, będący pomocnikiem pułkownika Konfederacji. Do podobnej sytuacji na tamtym terenie doszło rok później, kiedy to niewielka grupa żołnierzy Konfederacji stacjonująca w górach Ozark, oczekując na przybycie Jesse Jamesa, została napadnięta i wybita przez samotnego Predatora. Gdy Jesse wraz z towarzyszami, Nebediechem i Komanczem stojącym niedźwiedziem, przybyli na miejsce spotkania, zszokował ich widok masakry, jaką tam zastali. Przeczesując okolice, odnaleźli oddział Unii przewożący stacjonarne działo i uznali ich winnymi za śmierć towarzyszy. Doszło między nimi do potyczki, po której trójka konfederatów zneutralizowała dowódcę strony przeciwnej i wycofała się, aby wylizać rany. W szeregach oddziału Unii pozostała garstka żołnierzy, w tym zastępca kapitana Hendricks, niemiecki żołnierz kapral Brubaker, zwany Holendrem, i afroamerykański żołnierz o imieniu Spartacus. W momencie, gdy Jesse z kompanami siedział przy ognisku, stojący niedźwiedź opowiedział mu historię istoty, która przybyła na ich tereny łowieckie i została pokonana przez wojowniczkę. Gorzko wspominał jednak powrót tajemniczych istot, które ponownie nawiedziły jego rodzinne strony kilka lat później, zmuszając pozostałych współplemieńców do odwrotu z rodzimych stron. To właśnie wtedy predatorzy podczas walk pozyskali pistolet skałkowy i jeden z nich zachował go dla siebie jako pamiątkę po łowach, ostatecznie darując go człowiekowi, który starł się z nim w czasach współczesnych. W pewnym momencie Jesse James, wstając od ogniska, zauważył tajemniczą postać w oddali we mgle. Przerażony widokiem diabła, wraz ze swoimi kompanami ruszył do stacjonujących nieopodal pozostałych przy życiu żołnierzy Unii i połączył z nimi siły w walce z Predatorem.
Finalnie Jesse James przebił Yautja flagą Konfederacji i dobił strzałem z pistoletu. Z całej szóstki pozostał jedynie przy życiu on i dwóch żołnierzy Unii, Holender i Spartacus. Co ciekawe, tamten Predator posiadał działko plazmowe i pełny pancerz. W momencie, gdy Hendricks chciał poświęcić się w walce z przeciwnikiem, nakazał swoim żołnierzom ostrzelanie miejsca, do którego zwabi Yautja z armaty. Jak się możecie domyśleć, sam zginął, a Predator wyszedł z zasadzki bez szwanku. Na sam koniec chciałbym wyjaśnić kwestię braku plazmacastera u Predatora z filmu Prey. To, że owy dziki Predator go nie używał, nie oznacza, że Yautja nie posiadali w tamtych czasach takowej technologii. Wielu Predatorów celowo nie korzystało z nowinek technologicznych. Takim przykładem byli berserkerzy, zwani superpredatorami. Technologia plazmowa była znana już tysiące lat wcześniej, gdyż została przejęta od rasy Amengi. Używały ją raczej klany technologiczne, które bez żadnych oporów walczyły z przeciwnikami, używając swoich gadżetów już w czasach starożytnego Egiptu, czy też imperium założonego przez ludzi na terenach dzisiejszej Kambodży. W ramach ciekawostki, w komiksowej wersji wydarzeń pistolet ten pozyskał Predator, który pomógł pewnemu kapitanowi pirackiego statku pokonać jego zbuntowaną załogę. Dajcie mi znać, czy chcecie słuchać o kolejnych historiach z tego uniwersum. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!